Hej, cześć, witajcie wszystkich. Wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony Polak dwa tysiące trzynaście, a to jest zapowiedź konkursu, który odbędzie się oczywiście na TechBlocku, co już możecie się domyślać po samej nazwie filmiku. Co będzie trzeba zrobić? Co należy zrobić? Należy zbudować cave'a, a właściwie wykopać i ozdobić, tak aby wyglądał jak najbardziej ciekawie, a zarówno prezentował jak najwyższy poziom techniczny, czyli wasze układy. Będą oceniane przede wszystkim praktyczność cave'a, jak i jego wygląd. Wyniki konkursu będziecie mieli w kolejnym, w jednym z kolejnych odcinków mm, odnośnie konkursu. E, termin składania prac macie do pierwszego września, e, czyli musicie się zgłosić poprzez zgłoszenie na adres e-mail podany w opisie. pierwszego września e, zamykam możliwość zgłoszeń. E, maile, które wpłyną do mnie po pierwszym września, nie będą już brane pod uwagę. Em, a wyniki konkursu powinniście ujrzeć około ósmego września w filmiku. Także myślę, że
There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again.